Najczęściej obijane w samochodzie elementy to drzwi, a konkretnie ich ranty. Wjeżdżacie do garażu, opieracie drzwi o ścianę. Czasem zdarzy się uderzyć sąsiadujący samochód na parkingu. Tutaj właściciel zabezpieczył ranty drzwi, na pewno skutecznie. Ale ja znam sposób tak samo skuteczny, ale na pewno będzie to dużo lepiej wyglądało.
Takie gumowe listwy szczególnie modne są w środowisku emerytów i działkowców. Jeśli kupiliście wóz z takim dodatkiem, możecie się go łatwo pozbyć. Resztki kleju najlepiej zmyć benzyną lub rozpuszczalnikiem ekstrakcyjnym.
Ranty zabezpieczę przy pomocy takiej taśmy. Wiem, że wygląda jak taśma do pakowania paczek, ale to specjalna taśma do zabezpieczania lakieru. Jest gruba, ma bardzo mocny klej, jest elastyczna. Zresztą sami zobaczcie, jak działa. No to teraz test tam, gdzie nie ma zabezpieczenia, no i oczywiście tam, gdzie jest. W miejscu, gdzie było zabezpieczenie, nie ma śladu po uderzeniach młotkiem. No, tam, gdzie nie było, to wiadomo.